Września 2024, godziny wczesnowieczorne, Wyspa Słodowa, wkomponowana w starą zabudowę na Wyspie Słodowej. Nowa zabudowa mieszkalno-apartamentowo-biurowa, otoczona ze wszystkich stron wodą. W oddali wyremontowany budynek mieszkalny zamieniony na biura, miejsce różnych eventów wszelkich kategorii. Również przepływa woda od strony mostów młyńskich zabezpieczanych workami, jak widać, ze wszystkich stron.
Gdzieś ten to było jeszcze, nie?
Woda
Ile było tego? To jeszcze jest spokój ten.
do worków ma około 2 metry. Widok w kierunku mostów uniwersyteckich i
Nie?
Wyspy Słodowej. Wygląda na to, że demontowane są barki, na których w okresie letnim były zainstalowane ogródki piwne i nie tylko piwne. Sporo osób spaceruje, robi zdjęcia, filmuje, przygląda się, jak się rozwija sytuacja we Wrocławiu. A wodą płynie coraz więcej kłód, drewna, patyków, trawy, które to elementy mogą być niebezpieczne dla mostów, barek i różnych przestrzeni. Patrzę w kierunku mostu uniwersyteckiego. Chyba została oczyszczona konstrukcja służąca remontowi mostów jako potencjalnie zagrażająca przepływowi wody.